Ale zabawy? Cóż to za zabawy? Kurczę. <laughs> Dawno takich zabaw nie było.
Mm.
Nie, Majki? Ty to masz teraz tu, kurde, raj z kolegą, no. Żeby nie spadli.
A sobie wyobraź, jakby tak był jeszcze jeden taki mały szczeniaczek, nie?
Mm.
To dopiero by była zabawa.
No ale mówiła, że chcesz, nie?
Ale ty nie chcesz.
No ja nie, bo już mamy dwa szczeniaczki. No. Kurczę, co to się dzieje?
Alex!